W poprzednim odcinku wspominałem o możliwym ukrytym questie. Im więcej czasu spędzałem w Beregar, tym silniejsze miałem wrażenie, że to miejsce skrywa coś więcej. Jakby czekała tu jakaś zagadka do rozwiązania. Istnieje pewna pieśń krasnoludów, ale oni sami niechętnie dzielą się jej słowami. Coś w niej jest, coś, co wolą zachować tylko dla siebie. Może to zwykła tradycja, może wskazówka. W Tibii krasnoludy nie żyją wyłącznie głęboko pod ziemią w swoich miastach. Spotkamy je również w wielu innych miejscach. Co ciekawe, niektórzy z nich reagują na wzmiankę o tej pieśni. Bankier w Venore, sklepikarz, nauczyciel czarów w Port Hope, Rechon w Beregar oraz większość krasnoludów w Kazordoon. Wszyscy oni wydają się być powiązani z tą historią. Jednak tylko jeden z nich wyraża chęć opowiedzenia nam tej pieśni. Jest jednak pewien warunek, dopóki nasza postać nie odwiedzi Beregar, NPC, a konkretnie Lokur, stwierdza, że jest zbyt zajęty, gdy zapytamy go o pieśń. Podobnie jest w przypadku Emperora Kruzaka. Możemy zapytać go o samo Beregar, ale nie odpowie nam, dopóki nie odwiedzimy tego miejsca. Po dotarciu do Beregar na ekranie pojawi się następujący komunikat. Od tego momentu, mimo że questlog się nie aktualizuje, NPC w Kazordoon zaczynają wyrażać chęć rozmowy z nami. Emperor Kruzak wydaje się być zaskoczony wieścią o starożytnym mieście, w którym niegdyś żyło pradawne plemię krasnoludów. Odpowiada, że Kazordoon od pokoleń krąży stary poemat, wspomniany już wcześniej, znany każdemu krasnoludzkiemu dziecku. Jak się okazuje, Lokur również zaczyna być skłonny, by opowiedzieć nam więcej, ale jak już wspominałem, dopiero po tym, gdy odwiedzimy Beregar. Opowiada o dwóch krasnoludzkich plemionach, które niegdyś żyły razem, lecz zazdrość doprowadziła do konfliktu. W wyniku walk jedno z plemion musiało opuścić swój dom i nigdy już do niego nie powróciło. Założyli wówczas nowe miasto, Kazordoon, które stało się ich nową ojczyzną. I wtedy trop się urywa. Usłyszeliśmy pieśń krasnoludów, ale nie wiemy, gdzie szukać dalej. Napisałem do Cipsoftu z pytaniem, czy quest nie jest zbugowany i czy po odsłuchaniu pieśni questlog nie powinien się zaktualizować. Odpowiedź była typowa dla Cipsoftu, sprawdzą, czy ten quest jest zbugowany, ale więcej nie mogą powiedzieć ze względu na politykę firmy. Zastanawiam się jednak, czy w ogóle zajęli się tym tematem, bo przecież zdarzały się sytuacje, że zbugowane questy czy niedostępne osiągnięcia przez lata pozostawały bez naprawy do czasu, aż ich ktoś nie zgłosił. No ale mam nadzieję, że jednak to nie jest żaden błąd. Stara opuszczona tawerna to kolejne bardzo ciekawe miejsce do zbadania. Moją uwagę przykuły wygasłe baziny, które w niektórych questach, np. Treasure Hunt Quest, trzeba polać rumem, by się coś wydarzyło. Może tutaj działa podobna zasada, być może musimy czegoś użyć na bazinach, aby coś się tutaj zmieniło.
Krasnoludy w Beregar czczą żywioły ognia i ziemi. Ogień często kojarzy się z energią, aktywnością, ciepłem, dynamiką. Ziemia natomiast symbolizuje stabilność, chłód, gęstość i podparcie. Beregar znajduje się pod potężną górą zwaną Mistrok. W tym miejscu jest kilka wielkich kominów, które zaczynają się na poziomie krasnoludzkich kopalń, czyli wiadomo, służą jako taki szyb wentylacyjny. Ale nie o to chodzi, to tylko taka ciekawostka. Na drugim poziomie góry można zauważyć znak przypominający chiński symbol yin-yang. Jak wspomniałem, krasnoludy czczą dwa żywioły, ogień i ziemię, które w chińskim yin-yang oznaczają przeciwieństwo. Wiadomo też, że krasnoludy podzieliły się na dwa plemiona, a jedno z nich opuściło swoje rodowe miasto. To tylko moja fantazja, oczywiście może to nie mieć żadnego związku, ale sam fakt, że znak ten został tutaj umieszczony, jest interesujący. A być może w tym miejscu kryje się coś więcej, bo jakby na to nie patrzeć, obecność tego znaku jest zaskakująca. Bolfona i Drog, czyli krasnoludzka kobieta i stary pijak, który nigdy nie opuszcza tawerny. Bolfony lepiej nie mylić z mężczyzną, bo może spuścić nam lanie, a to tylko piękna, krasnoludzka kobieta, tyle że z brodą. Obydwoje NPC dziwnie reagują na takie słowa jak food czy ham. Zapytani o mięso mówią o tym, że znamy plotki o innym krasnoludzkim mieście, ale kiedy zapytamy o szynkę, to zaczynają gadać do siebie, a dokładnie o tym, jak to sobie wczoraj popili i Drogowi zajęło dotarcie do domu 2 godziny. No to ładnie te krasnoludi w Tibii się bawią. Także nie wiem, czy te dwa słowa, food i ham, to jakaś łamigłówka do rozwiązania, bo jest to bardzo dziwna reakcja NPC-ów na te pytanie. Frafnar, który strzeże zachodniej kopalni, jest od lat zakochany w Bolfonie, czyli tej lasce z brodą wspomnianej przed chwilą. Podczas wykonywania questa Frafnar prosi nas, żeby w jego imieniu dostarczyć ciasto czekoladowe dla Bolfony. Jak się okazuje, możemy nie mówić prawdy Bolfonie, od kogo jest to ciasto. W tym przypadku powiedziałem, że jest ono od Grombura i tym gestem załatwiłem mu darmowe piwo w jej barze. Frafnar oczywiście zdenerwował się tym faktem, ale ostatecznie dał mi dostęp do zachodniej kopalni. W Beregar znajduje się kilka pomieszczeń, do których nie można się dostać, ponieważ są zamknięte na klucz. Zastanawiałem się nad jednym z nich, które być może jest sekretnym przejściem do Yalahar. Znajduje się niedaleko biblioteki i mam pewne podejrzenia, dokąd może prowadzić. W Yalahar, a dokładnie w dzielnicy cudzoziemców, w obozie Minotaurów znajduje się tajemnicze pomieszczenie, które wydaje się być raczej wyjściem niż wejściem. Nawet na mapie jest oznaczone jako wejście do Yalahar i wydaje mi się, że swoje połączenie może mieć właśnie z Beregar. Jak widać na mapie, droga wydaje się być niedaleka, więc niczego nie można tutaj wykluczać. Ale to oczywiście tylko moje przemyślenia, nie zmienia to jednak faktu, że to wszystko jest podejrzane. Zachęcam do samodzielnej eksploracji, do rozmów z NPC i dzielenia się swoimi doświadczeniami na oficjalnym Discordzie Tibiasecrets. Quest w Beregar, jak widać, nie jest kompletny, więc może właśnie ty odkryjesz to, co było do dnia dzisiejszego nieznane.